Cześć, z tej strony Marcin z O S K Ekstra Szkolenia. Kręciłem już filmik odnośnie tego, jak zakończyć jazdę samochodem z automatyczną skrzynią biegów. No i bardzo wiele wpisów głosów było, że zobaczcie, w taki oto sposób. Czyli zatrzymałem się, hamulec wciśnięty, robię na N, puszczam hamulec, zaciągam ręczny, ręczny się zaciągnął, hamulec wciskam, robię na P i dopiero wyłączam samochód. Bardzo wiele osób, czy to na TikToku, czy to na innych, e, kanałach społecznościowych, właśnie polecało, doradzało ten sposób, czyli kończymy jazdę, przełączamy się na luz, żeby odciążyć skrzynię biegów, zaciągamy hamulec ręczny i przekładamy, tak, czy to dźwignię, czy to pokrętło, czy to cokolwiek, na pozycję parking, wyłączamy autko i idziemy sobie gdzieś tam. No więc, moi drodzy, jest to oczywiście jeden ze sposobów, no bo część osób zrobi w ten sposób, moi drodzy, tak? Czyli ma na D, zatrzymało się, od razu robi na P, wyłącza auto i albo zaciąga ręczny, albo nie zaciąga ręcznego, albo tak jak w moim przypadku jest elektryczny ręczny, więc sam się zaciągnie po otwarciu drzwi. I są osoby, które robią również w taki sposób, jeżeli mają taką możliwość, że zobaczcie, wyłączamy samochód i samochód sam przeszedł na pozycję parking. Wydaje się, moi drodzy, że ten pierwszy sposób, czyli zatrzymałem się, robię na luz, czyli odciążam delikatnie skrzynię biegów, zaciągam ręczny na P, jest no, jednym z właściwszych sposobów o to, żeby dbać dobrze o automatyczną skrzynię biegów. Natomiast jak będziecie robić, to już oczywiście zależy od Was, tak? Więc pamiętajcie o tym, że to w różnych samochodach różnie może wyglądać, w zależności jak oczywiście przewiduje instrukcja obsługi, tak, gdzieś tam wyczytaliście, jak lepiej, jak gorzej, ale tutaj, moi drodzy, no macie ode mnie tego typu info. Pozdrawiam serdecznie, Marcin.